Witam Państwa serdecznie w czytaniu dla lwa na luty dwa tysiące dziewiętnastego roku. Lew w lutym dwa tysiące dziewiętnastego. Ta karta się tutaj gdzieś mi pokazała. To jest karta, która mówi o takim ściskaniu pieniędzy, oszczędzaniu, być może nawet nadmiernym, nie pozwalaniu, nie pozwalaniu sobie na korzystanie z tych pieniędzy, które, które zarabiamy. Nawet to się... Osoba w tej jakby karcie, jeżeli się, jeżeli się pokazuje, to jest osoba, która, która się mówi, że jest skąpcem po prostu. Ale myślę, że wy nie będziecie skąpcami. Zobaczymy. Lew w lutym dwa tysiące dziewiętnastego. Lew w lutym. Okej. Wy w tym miesiącu. Dwójka buław. No, jesteście na rozstaju dróg. Gdzieś jakiś wybór trzeba, jakiś wybór przed wami, jakiegoś wyboru trzeba dokonać. Co wam może pomagać lub przeszkadzać? Też jest dwójka, tylko dwójka kielichów. Albo ta, te wybory będą dotyczyły spraw związkowych, relacji, yy, albo właśnie relacja, związek, miłość, uczucie stanie wam tutaj na drodze i utrudni lub ułatwi ten, yy, ten wybór. Jakiś wybór, bo ten wybór nie musi być w tej kwestii. Co doprowadziło do tej sytuacji, do tego, że jesteście dzisiaj w takiej, w takim momencie? I tu mamy piątkę buław. W piątce buław jest konflikt, ale ten konflikt to nie musi być konflikt z kimś. To może być wasz konflikt wewnętrzny, ponieważ tu są wybory, a konflikt wewnętrzny też jest wybór, bo musimy coś wybrać i się dwie opcje w naszej głowie zderzają i to nam y, powoduje taki dysonans, tak? Teraz co już za wami, co przechodzi do przeszłości? Paź buław. <clears throat> Paź buław to są y, rozpoczęte jakieś działania w jakiejś sprawie, tak? Prawdopodobnie albo z początkiem roku zaczęliście coś, y, może jakiś nowy projekt, może, może no coś nowego, co robicie. No jedni zaczęli remont, a inni zaczęli, yy, prawda, nową pracę, albo, albo jakieś... Yy, wszystko, co się wiąże z działaniem i z czymś nowym. Jeżeli tutaj jest, jest yy, początek, yy, może on też doprowadził do tego, że jest yy, sytuacja wyboru. Dlaczego? Dlatego, że ta karta może również oznaczać, że niektórzy, niektórzy z Was poznali kogoś młodszego, Mówię o takiej sytuacji, gdzie ten, ten ktoś młodszy jest potencjalnie jakimś partnerem, czy, czy może z tego być jakaś taka znajomość bliższa. I teraz, i teraz rodzi się ta kwestia, gdzie trzeba coś wybrać, czy kogoś wybrać, tak? Co jeszcze te sprawy mogą mówić? Te sprawy mogą mówić o tym, że były jakieś kwestie związane z dziećmi, waszymi czy czyimiś, ale to już przechodzi do przeszłości, to, to już za wami, czyli to może mieć konsekwencje, natomiast jakby ten pierwszy krok, ta pierwsza sytuacja z tym związana już jest za wami. Co macie w głowie? O czym myślicie? To też jest paź, po raz kolejny. Więc myślę, że sprawy dzieci na pewno mogą być dla was bardzo ważne. Natomiast karta pazia mówi o tym, pazia mieczy, mówi o tym, że bardzo się czemuś, komuś przyglądacie. Przyglądacie się jakiejś sytuacji, śledzicie jakąś sytuację. Bo to jest karta, która mówi o tym, że chcemy uzyskać jak najwięcej informacji. Natomiast to nie jest takie uzyskiwanie informacji, jak na przykład w ósemce buław, gdzie wymieniamy wiadomości, tu nam ktoś coś powie, tu nie. To jest takie trochę nieoficjalne, trochę szpiegowanie, trochę takie podglądanie i mało tego, korzystanie też z tego, co ktoś powie i niezupełnie to jest prawda, czyli na przykład słuchanie plotek. Więc tak jakbyście tutaj, nie wiem, albo komuś nie ufali, albo po prostu chcieli zdobyć informację, nie wiem, co konkurencja robi, albo no, no w tego typu sytuacje, że chcemy coś niezupełnie takimi yy, kanałami oficjalnymi czegoś się dowiedzieć. Co czeka Was w najbliższej przyszłości? No, sprawy związkowe, tu są ewidentnie sprawy związkowe. Jesteście w sytuacji wyboru i, i no, coraz bardziej mi się tutaj układa to, że będą to sprawy dotyczące relacji. Dlatego, że w najbliższym czasie pokazuje się czwórka kielichów, a czwórka kielichów mówi o tym, że albo my, albo ktoś, nasz partner na przykład, yy, no niezupełnie jest blisko, albo my się odwracamy, albo ktoś się od nas odwraca. Yy, o tej karcie się mówi tak żartobliwie, że to jest karta focha, czyli na przykład ktoś, yy, my tu, my tu próbujemy coś, czy ktoś próbuje, a ta druga osoba odwraca się i nie, foch. Tak, na zasadzie takiej, że ktoś się stara, a ta druga osoba nawet nie chce spojrzeć w jego stronę. Czyli taki chłód trochę w, w relacji. Wasza postawa, wasze nastawienie w tej sytuacji.
No i tu jest karta kapłana i ym, kapłan mówi o wielopokoleniowości, o rodzinie, yy, o yy, sprawach yy, zasadniczych, o sprawach moralnych, yy, często o religii, o odnowie duchowej. Yy, więc wasze nastawienie może być takie, że yy, ważna jest bardzo rodzina, że bardzo yy, jakby skupiacie się teraz na tym, żeby postępować tak, jak należy, czyli zgodnie z, nie wiem, z sumieniem, z zasadami moralnymi i tak dalej, i tak dalej. Takie jest wasze nastawienie. Oczywiście ja potem dołożę jeszcze karty i zobaczymy, co to może dokładnie znaczyć, bo te sytuacje mogą być bardzo różne. Ta karta również mówi o tym, że słuchacie doradców, takich kogoś, kto jest dojrzalszy od was. Uważacie go za mądrego, doświadczonego. To też może oznaczać. Teraz co w waszym otoczeniu? Królowa monet. Aha, teraz jeszcze tylko spojrzę tutaj na postaci. No postaci dzieci, to już mówiłam, czy w ogóle młodych osób yy, spod znaków ognistych i spod znaków powietrznych. Yy, karta kapłana jest karta byka i karta królowej monet, co ciekawe, to też jest karta byka. Natomiast yy, kim może być ta osoba? To nie musi być tylko osoba spod znaku byka, tylko mówię, jakie tu postaci widzę. To może być osoba, która jest waszym przełożonym. To może być osoba, matka, żona, bo to są kobiety, które mają jakby pod swoją ręką takie, taką odpowiedzialność, tak? W swoich rękach, może tak powinnam powiedzieć, odpowiedzialność. One zarządzają, one decydują o pewnych rzeczach i tutaj taka osoba będzie miała duży wpływ na wasz, na was, tak? W ogóle to może być osoba spod znaków, spod znaków ziemskich. Teraz wasze nadzieje lub obawy. Ósemka monet. Ósemka monet to jest karta pracy, wysiłku, karta starania się. Myślę, że nie można tego rozpatrzeć w kategoriach obaw, chyba że się obawiacie, że bardzo dużo was czeka pracy w jakiejś sytuacji, bo ta karta też się wiąże z finansami i ta, więc y, może się obawiacie, że zwali się na was dużo obowiązków, dużo y, takiego, tak jak powiedziałam, to jest karta takiego wysiłku, tak, że coś musimy zrobić, to trzeba po prostu zrobić, to trzeba wykonać. To jest nawet praca po nocach, to jest nawet praca, o której się mówi, że to jest praca, która efektu nie przynosi, syzyfowa praca. Natomiast może dlatego się obawiacie, że czeka was no taki wysiłek, który może niekoniecznie byście chcieli się tym, tym zamęczać. I rezultat potencjalny lub rada.
Trójka kielichów. W rezultacie miesiąc kończy się dobrze, na wesoło. Ta karta mówi o spotkaniu ze znajomymi, z przyjaciółmi, świętowaniu, radowaniu się. Karta ta też mówi o romansach, o takich romansach w sensie trójkątach, tak? Więc dla niektórych to może to oznaczać, dla niektórych po prostu spotkanie właśnie o, z przyjaciółkami, w ogóle z rodziną, czy, czy ze znajomymi, takie luźne rozmowy, generalnie takie radosne, radosna to jest karta. Dobrze, teraz dopytamy o więcej szczegółów. Okej. Dobrze, najpierw zapytamy o tą dwójkę buław. Czyli tak jak powiedziałam, takie stanie na rozdrożu i jakiś wybór. Tutaj jest wybór przed tym, jakby wybór między tym, czy coś skończyć, czy nie skończyć, natomiast mam wrażenie, że okoliczności mogą Wam, przepraszam, w cudzysłów to wezmę, pomóc. Dlatego, że tu jest wybór, ale ja nie wiem, czy Wy macie za dużo, że czy Wy macie, jak długo Wy macie wpływ na to, że Wy możecie coś wybrać i czy coś samo się, że tak powiem, nie zdecyduje. Na zasadzie takiej, że coś, co ma się zawalić, to i tak się zawali. To mogą być kwestie związkowe, tym bardziej, że to się ta czwórka pokazała. Ta czwórka kielichów, gdzie jest odwrót, tak? Że my się do kogoś zbliżamy, a ten ktoś się od nas odwraca. A, a poza tym karta, która na drodze staje tej, jest, jest to dwójka kielichów, więc no nie da się inaczej, to będzie, to będzie chodziło o związki. Będą rozmowy, będzie komunikacja, będzie, będzie i też będzie dosyć szybko się tutaj działo. Będzie się tu szybko dosyć działo. No i ten konflikt wewnętrzny tutaj mi bardzo to potwierdza. Wybór, nie wiem co zrobić, co zdecydować. Powinienem działać zgodnie, powinienem, powinnam działać zgodnie z zasadami, ale mam jakiś dylemat, walczę ze sobą, tak? Dlaczego walczę ze sobą? No, Królowa Kielichów. No to tu ewidentnie chodzi o związki. Królowa Kielichów to jest kobieta spod znaku raka. Natomiast generalnie chodzi o kobietę, który, z którą jesteśmy związani uczuciowo, tak? Czy o mężczyznę, to proszę jakby płeć zawsze sobie tutaj dopasować do swojego czytania. To jest związane z, z kimś, kto jest naszym partnerem emocjonalnym. To nie musi być para, to nie, nie musicie być w relacji oficjalnej. Natomiast jest zaangażowanie i na tej, i na tej płaszczyźnie jest ten konflikt. Dlaczego mamy pazia mieczy? Ten paź, tak jak powiedziałam wcześniej, jest kimś, kto się dowiaduje czegoś, kto chce różnych takich informacji, uzyskania informacji różnych, tak jak powiedziałam, nawet niekoniecznie oficjalnymi drogami. A dlaczego? Bo dopatruje się jakiejś tajemnicy albo, albo jakąś tajemnicę chce wyjaśnić. Arcykapłanka to tajemnica. Natomiast arcykapłanka mówi również o intuicji, więc jeżeli szukacie jakiejś informacji, to może dlatego, że macie, że coś wam intuicja podpowiada, jakieś tutaj wam daje sygnały. Karta czwórki kielichów, no ona jest dosyć ewidentna.
Ona jest dosyć ewidentna. Nakręca się tu jakaś sytuacja. Naprawdę się tu nakręca jakaś sytuacja. I to jest wszystko związane ze związkami, z uczuciami, z relacjami. No dobrze, zapytam tego kapłana, bo już wcześniej powiedziałam, że tutaj może to różne rzeczy znaczyć, ale tu jest pustelnik, to jest karta panny, ale też karta pewnych przemyśleń, karta mm, refleksji, karta takiego y, potrzeb, potrzebujecie czasu, żeby znaleźć rozwiązanie, bo zarówno kapłan oznacza mądrych, doświadczonych ludzi i mądre rady, jak i pustelnik też y, jakby mądrości, ale mówię o mądrości, nie o wiedzy, o mądrości życiowej, y, gdzie, gdzie jakby tutaj próbujemy znaleźć rozwiązanie na takie sprawy no, poważniejsze, bo tutaj chodzi o miłość, tu chodzi o związki. Dobrze, teraz co z zewnątrz? Co ta królowa monet tu przynosi? Trójka kielichów. Tu jest kwestia romansu, już tutaj drugi raz wychodzi. Tu są kwestie raczej romansowe, raczej trójkątowe. Jakiej to wy się pracy obawiacie? Czy jakiego wysiłku? E, może się obawiacie, ale wiecie co, ten wysiłek przyniesie, przyniesie wam yy, inaczej. On może przynieść dobre rezultaty, ale też sprzyja wam tutaj karta gwiazdy, która mówi, dasz radę, bo gwiazda to jest, wy się czegoś obawiacie, że za dużo na was spadnie i tak dalej, ale karta gwiazdy jest kartą opiekuńczą i ona mówi o tym, że poradzicie sobie, że jakieś okoliczności zewnętrzne wam tutaj będą sprzyjać. No i teraz wrócę do tej trójki, która już się pokazała, no i zobaczymy, czy to się potwierdzi. Piątka buław po raz kolejny. Będziecie walczyć ze sobą. To są kwestie trójkątów, romansów i wyboru pomiędzy dwoma osobami. Yy, dwa razy karta piątki buław, dwa razy karta yy, trójki kielichów, które mówią, która mówi tutaj o jakimś, no, że dwie osoby są w waszym życiu, a druga mówi o wewnętrznym takim konflikcie. Poproszę kartę radę dla lwa na luty. Karta trójki kielichów po raz trzeci, ja nie mam więcej pytań. Naprawdę, to jest, żeby już dwa razy się karty powtarzają i to jest bardzo, jak już się trzeci raz karta powtórzyła, no to romans tutaj jest po prostu, są walentynki na, i niech to, <laughs> i ja już tak to potraktuję. Proszę Państwa, karta trójki kielichów mówi o tym, żeby pozwolić sobie na luz, na zabawę, na właśnie na takie o, spotkanie, na po prostu troszeczkę odpuścić, bo to jest, bo to jest radość, bo to jest radość, to jest takie wyluzowanie. No taki miesiąc. Bardzo dziękuję Państwu za wysłuchanie. Życzę dobrego, udanego miesiąca i serdecznie Państwa pozdrawiam.